No i mamy to. Nowa kamera M800. Zacznijmy ją rozpakowywać. Folia już zdjęta. Pudełko bardzo ładne. Na pierwszy rzut widzimy kamerę. Ale najpierw zajrzymy do środka, zobaczymy, coś tutaj się kryje w tym naszym opakowaniu. Już, słuchajcie, folie już wypadają z daleka. I tak, dwie folie elektrostatyczne na tył, dwie folie elektrostatyczne na przód. Taśma dwustronna zapasowa do uchwytu, również do kamery tylnej. RC14 kamera tylna, czyli taka sama jak w kamerze X800. Instrukcja obsługi do kamery przedniej z językiem polskim, strona 67, także warto się zapoznać, ponieważ tu jest dużo ciekawych informacji. Oczywiście zapoznajemy się z nią przed montażem. Tutaj widzimy też, mamy pokazane, jak działa nasz uchwyt, jak go zamontować. Następnie łopatka do upychania kabli, szpatułka nasza, uchwyt do szyby i do zamocowania kamery. Jakiś taki aluminiowy chyba, wzmacniany. Nasz przewód do kamery tylnej. Następnie kabelek zasilający USB-A, USB-C, standardowo 3,5 metra. Adapter zasilający USB dwupinowy 12-24 V. No i tak, nasza kamera tylna w pełni obrotowa, też RC14. No i najważniejsze, słuchajcie, nasza kamera. Wow. Ładnie, solidnie zrobiona, wysoki połysk. Gniazda USB-C i AV. Tutaj mamy mikrofon. Miejsce na uchwyt, pewnie głośnik, wentylacja góra-dół i przycisk włączenia i sterowania i tu pewnie drugi mikrofon. Także zestaw bardzo ciekawy.